Cześć! Podczas sześcioletniej pracy z kobiecymi szafami dostrzegłam, że największym problemem są przepełnione szafy i wieczny dylemat nie mam w co się ubrać. I rozmawiając i poznając historię tych wspaniałych kobiet, dostrzegłam, że tak naprawdę problem wynika z braku świadomości własnych atutów, z brakiem akceptacji siebie i nieznajomością własnych potrzeb, co skutkuje złym samopoczuciem, brakiem wiary we własne możliwości, niezadowoleniem z własnych zarobków czy brakiem czasu dla siebie. I tak sobie pomyślałam, że cudownie by było przeprowadzić kobiety przez proces budowania, wzmacniania pewności siebie. Przejścia z nimi krok po kroku, dzień po dniu, bez względu na to, w jakim miejscu się znajdują. Bo przecież skoro ja z olbrzymią łatwością dostrzegam kobiece atuty i potrafię zlokalizować ich stylowe potrzeby, to dlaczego nie miałabym tego wykorzystać do wzmacniania ich pewności siebie? I w ten sposób powstał pomysł na stworzenie systemu Stwórz szafę marzeń, która doda Tobie pewności siebie, z której mogą skorzystać wszystkie kobiety bez względu na to, gdzie mieszkają. Ja nazywam się Kinga Borkowska i od 2015 roku jestem rozwiązaniem dla kobiet, które chcą wzmocnić pewność siebie. Chcesz dołączyć do systemu? Kliknij w link poniżej i zapisz się na darmową konsultację. Opowiem Tobie, jak to robię i dowiemy się, czy ten system jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie.